Mówi się, że pierwsza liga najciekawsza, bo najbardziej wyrównana, ale patrząc na waszą formę, to no to może być kłopot, jeżeli chodzi o waszych rywali, żeby, żeby was dogonić, aczkolwiek oczywiście macie na karku przynajmniej jedną drużynę D P D, która was goni, ale dzisiaj no pokaz siły, tak?
Pokaz siły, zgranie zespołowe. Od, od jakiegoś czasu, dwóch, trzech kolejek postawiliśmy na to, że gramy konsekwentnie piłką, niezależnie od wyniku. No i to przynosi oczekiwane rezultaty, tak? No, zwłaszcza dzisiejszy mecz mieliśmy podwójną motywację, ponieważ pierwsze spotkanie przegraliśmy z tym zespołem, dlatego no, byliśmy żądni, żądni, byliśmy żądni rewanżu, dokładnie.
Rewanż był srogi. <laughs> Wspaniała współpraca z Siatą, tak? Dzisiaj rozbroiliście rywala, po, po łupem bramkowym się podzieliliście, no i właśnie chwała wam za tą pazerność taką, granie do końca, wynik już był pewny, ale wy nie do końca. E, fajnie graliście szybko i ciągle chcieliście zdobywać bramki.
No, Golspol zawsze gra do końca. Wiadomo, też się liczy klasyfikacja, naj, najlepszy zespół, który najwięcej strzeli bramek. Nie ukrywam, że chcemy to, ten, to, ale to, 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 to jest na drugim planie, ale chcemy zdobyć, mieć najskuteczniejszy atak.
I król strzelców też. <laughs>
No ale Siata, no tutaj profesor, tak? Siła napędowa tego zespołu robi dobrą robotę w środku pola, no i później mnie wystarcza tylko nogę dokładać i, i punktować.
Teraz będzie mecz Ekstraligi. Przy, przyglądacie się, no z taką grą, to gdzieś byście nawet w trójce mogli zamieszać.
Kurczę, no tak patrząc na Ekstraligę, to trochę jednak uważamy, dla nas to są za wysokie progi, byśmy byli pewnie w ogonach.
No dlaczego?
A, a dla nas się liczy dobra zabawa, chcemy sobie pograć, się bawić, a Ekstraliga to ciut za wysoko, aczkolwiek nie mówię, że nie.
Spróbujcie.
Zobaczymy, jak potoczy się następny sezon i może spróbujemy, może nie.
Sezon jeszcze podsumujemy, jak zobaczymy, kto będzie mistrzem pierwszej lidze, zobaczymy, bo za mecz ważny, za tydzień właśnie ważny mecz właśnie z D P D, tak? On może dużo ustawić w tabeli.
No na pewno tak, no w tej chwili bodajże mamy chyba trzy punkty przewagi nad D P D, w bezpośrednim meczu przegraliśmy z nimi, więc no będzie to miało też duże znaczenie.
No właśnie.
Gramy dwa mecze za tydzień, no mam nadzieję, będzie skład, będą siły i zobaczymy.